No jestem, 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 jestem i wreszcie wyprosiliście odcinek o ślubach. No to zaczynajmy. Wbrew pozorom ślub w Japonii jest to sprawa bardzo szybka i bardzo biurokratyczna. <laughs> To znaczy, tak naprawdę ślub, jeśli chodzi o sam fakt prawnego wejścia w związek małżeński, jest to bardzo szybka i krótka piłka. W urzędzie miasta oboje z zaręczonych wypełniają po prostu dokumenty, składają je i kobieta, tak, bo to kobieta przychodzi oczywiście, w, wchodzi w Japonii w rodzinę męża, nie tylko poprzez przyjęcie nazwiska, ale również wpisanie w tak zwany koseki tohon, czyli rejestr rodzinny. Tak, to są takie rejestry rodzinne, takie, można powiedzieć, trochę drzewa genealogiczne, trzymane po prostu tutaj w systemach komputerowych w dzisiejszych czasach. Ale to się ciągnie już od wieków. Ale właśnie, to jest tak naprawdę bardzo szybka piłka. Dokumenty składamy, później hanko, czyli pieczątka, dobrze, czekamy. Tak naprawdę to na drugi dzień czy dwa dni później dostaje się telefon i jest po sprawie, już jesteście małżeństwem. No i można powiedzieć, kurczę, ale chłodno. No i wtedy wchodzą te, że tak można powiedzieć, obrzędy. Obrzędy, które dają te piękno ślubu, tę tą ważność ślubu, bo również w Japonii, w japońskim ślubie e, młodzi przysięgają przed, uwaga, jeśli chodzi o obrządek shinto, przed e, bogami, osiem, tak jak w shinto jest osiem milionów bogów, więc przed wszystkimi. W obrządku buddyjskim oczywiście przed buddami i bodhisattwami, więc albo też przed Chrystusem, a tutaj to będzie na koniec, bo to jest bardzo ciekawy aspekt. Więc zacznijmy od tradycyjnych japońskich ślubów. Obrządki ceremonii zaślubin to jest shinzeński i buddyjski. Sama nazwa wskazuje, Kto umie w japoński, że tutaj jest shinto, a tutaj jest buddyzm. Tak, jeśli chodzi o butsuzenski, które jest troszeczkę mniej popularne niż shinzeiski i też tańsze, że to jest oczywiście przysięga przed Buddami, Bodhisattvami, ale to też jest przysięga o połączenie w kolejnym życiu, że odradzając się w kolejnej postaci, w kolejnym życiu znowu będziemy parą, więc no tak bardzo romantycznie. Jest to też taki obrządek, który kultywuje um, przodków. A to jest normalne w Japonii, dlatego że kult przodków jest bardzo ważny. Każdy, no nie każdy, ale w, starsze pokolenie, dzisiaj też każdy z, z, z tych staruszków, z tych osób takie wiecie pięćdziesiąt pięć plus, ym, dużo osób właśnie z tych ma jeszcze butsudan, czyli ym, buddyjski ołtarz w domu, gdzie właśnie tam często się stawia zdjęcia rodziny, y, daje się ofiary i tak dalej, i tak dalej. To nie jest ważne. No i jest jeszcze właśnie shinzeiski, czyli ten naprawdę ten jakby rozpromowany, rozpromowana ceremonia zaślubin. Dlaczego stała się taka popularna? Bo może Wam się zdawać, że te śluby jakby są y, czymś archaicznym. Z jednej strony tak, a z drugiej strony nie, dlatego że tak naprawdę y, jeśli chodzi o zwykłych ludzi, weszły w praktykę dopiero w erze Meiji w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim, kiedy to właśnie w Hibiya Daijingu, dzisiaj to jest Tokyo Daijingu, ym, na pewno niektórzy z Was tam byli, tam brał ślub przed wszystkimi, pierwszy raz w historii Japonii, przed ludem brał ślub. Ta ceremonia była oglądana przez japoński lud, cesarz Japonii ówczesny. Więc y, ta ceremonia została rozpromowana jako um, uhonorowanie właśnie jego cesarskiej mości i y, zwykli mieszczanie, ludzie mogli też brać ślub właśnie w shinzeiski. Pierwsze wspominki, najważniejszą podwaliną wszystkich ceremonii ślubnych jest nic innego jak dwie najważniejsze księgi w Japonii, czyli Kojiki i Nihonshoki. Tak, tam właśnie dwóch największych bogów, którzy stworzyli wszystkie wyspy Japonii, dzięki czemu Japonia stała się Japonią, czyli Izanami i Izanagi, Pobrali się, tworząc właśnie Japonię. I to była podwalina, taka pierwsza mitologiczna. Więc w okresie Kofun było to bardzo ciekawe, dlatego że Japonia, myślę, że wielu z was, z was kojarzy się z takim systemem bardzo patriarchalnym, gdzie kobieta jest niżej, a takiego wała, bo właśnie w okresie Kofun to było bardziej oparte na klanach matek, E, czyli tak, kobieta dzierżyła władzę, ponieważ dlaczego? Dlatego, że to mężczyzna jakby wżeniał się w rodzinę kobiety, wchodził do rodziny kobiety, a nie odwrotnie, tak jak się kojarzy Japonię. W ogóle te zaślubiny nazywały się Cyma Dojkon, więc w ogóle Cyma, czyli żona, więc wiadomo, kto rządził. No, wchodzimy do Muromachi. Muromachi to była taka era, w ogóle cała ta kultura rosnąca samurajska właśnie zaczęła wprowadzać takie już stricto obrządki właśnie yy, ślubne. Że tak powiem, skrystalizowaną formą była yy, ceremonia oparta na onmyo. Onmyo to nie jest nic innego jak po prostu filozofia yin i yang, czyli yy, połączenia przeciwieństw. Więc tak, jeśli teraz jest jakieś super dziwne, mocne kadrowanie, to yy, wiedz, że... że lampa stoi źle. Tak, jeśli teraz jest jakieś dziwne, bardzo mocne kadrowanie, to nie dziwcie się, no jest dziewczynka. Ach, coś czuję, że gdybym po prostu próbowała ją uspać, to bym dzisiaj tego nie nagrała. No ale lećmy z tym dalej. E, właśnie obrzędku. Ono to właśnie e, panna młoda w białym kimonie wybierała się do e, domu pana młodego, aby tam upić sake i tym samym składa, skład, złożyć hołd rodzinie i przodkom męża. I to był bardzo taki prywatny rytuał. Był tam jedynie pan młody, panna młoda, opiekun panny młodej, który ją tam zabrał, no i oczywiście mnich, który odprawiał rytuał. I trzy dni po tym odbywa się właśnie ten, ten pierwiastek męski, tak, ceremonia pierwiastka męskiego. To też jest bardzo nacisk położony na picie świętego sake. Jest ta słynna ceremonia, gdzie z trzech czarek trzeba trzy razy kręcić w lewo i ta ceremonia się nazywa Sansankudo. Tak, i ona przetrwała do dziś. Ta ceremonia picia sake, kręcenia właśnie w lewą stronę i te trzy czarki, to wszystko ma symbolikę. To jest symbolika tworzenia węzła między oblubieńcami. Ale przejdźmy do dzisiejszych czasów. Tak to wyglądało mniej więcej historycznie. Do dzisiaj oczywiście przetrwał się jak najbardziej ten zwyczaj, ta ceremonia, która z tego co wiem ma ym, Dwa rodzaje, tak samo są różne typy picia tego sake. Sanjin to jest taki pierwszy etap, gdzie wszyscy się zbierają i idą w takim pochodzie. Oczywiście wszystko jest y, ustawiane, że najpierw panna młoda, pan młody, później rodzice i dalej krewni. I oni idą do świątyni głównej. Oczywiście najpierw musi być temizy, czyli obmycie, tak, święte obmycie rąk. No i później wszyscy idą właśnie, pan młody w takiej hakamie, panna młoda w pięknym białym kimonie. Siubacy. Jest taki obrządek pierwszy, który oczyszcza państwa młodych ze splamień. Dosłownie mówi się, że oczyszcza, to jest obrządek, który oczyszcza serce i umysł. Kensa. Kensa to jest y, modlitwa i ofiara, złożenie ofiary. Norisojo. Norisojo to jest po prostu pierwsze, pierwszy etap ceremonii, gdzie mnich y, przedstawia bogom oblubieńców i powierza ich y, opiece y, i ochronie. Seishi Sojo to jest przysięga, którą oblubieńcy składają przed bogami. Sankongi to jest właśnie ten y, etap, gdzie wchodzi ten rytuał picia z czarek, z trzech czarek, Sankudo. I jak już mówiłam, jest to podziękowanie bogom, jest to podziękowanie przodkom. Poza tym użycie tych czarek ma też takie bardzo symboliczne znaczenie, że my obopólnie teraz będziemy się dzielić tymi trudnościami przez resztę życia nawzajem, prawda? Będziemy razem iść i razem pokonywać te trudy. Tamagushi Hoten. W poście na Instagramie, że są takie specjalne, jest takie specjalne drzewko, które gałązki się stawia na y, kamidana, czyli na domowym ołtarzyku shintoistycznym. I to jest przejście, to jest brama między y, światem bogów, a właśnie światem ludzkim. Z pomocą tamagushi, używając właśnie y, drzewa sasaki, on symbolizuje połączenie właśnie małżeństwa tego, tej pary z sercami bogów. Yubiwa kokangi. To już weszło teraz. To jest po prostu wymiana obrączkami. Kwestia obrączek, wiadomo, przyszła z zachodu. Japończycy bardzo polubili ten y, zwyczaj, ale w Japonii nosi się obrączkę na palcu lewym. Miko, Miko Maihosu to jest taki specjalny taniec i to zależy wszystko od świątyni, jaki jest to taniec. Yy, bardzo ciekawy jest taniec, który wykonują miko, które są przebrane za motyle. Jest to naprawdę bardzo piękne, bo jest to takie błogosławieństwo, że Kokony, nici z tego małżeństwa tworzą się i tworzą się kokony, a z nich wychodzą piękne motyle, czyli potomkowie, więc to jest też bardzo takie symboliczne. Ogólnie każdy z tych tańców ma jak najbardziej, pewnie się domyśliliście, zaznaczenie, aby pobłogosławić szczęściem, potomstwem i też, tak jak wcześniej, ochroną boską. Shinzoku Katame no Sakazuki to jest po prostu takie jakby taka pieczęć, która również nie łączy nie tylko oblubieńców, ale też rodziny, ponieważ to jest moment, kiedy rodzina dostaje sakę i je upija. I to jest właśnie moment, kiedy to te dwie rodziny łączą się, można powiedzieć, w całość, że ich przeznaczenia się łączą. No później jest wspólne zdjęcie, no ale pi razy drzwi tak to wygląda, jeśli chodzi o najpopularniejszy obrządek. Ale teraz pogadajmy o trendach, no bo oczywiście to nie jest jedyny obrządek, jest też, uwaga, obrządek chrześcijański, który nie łączy się tutaj z religią. Osoby tutaj buddysto, wszyscy są buddystą, shintoistami tak naprawdę, ale wszyscy tutaj, którzy wyznają buddyzm i shinto, to y, bardzo często mają chrześcijański ślub. Dlaczego? Dlatego, że kobieta kobietą, baba babą, gdziekolwiek pojedziesz, no tak zwane Wiedzień Rodo, czyli po prostu pochód panny młodej, no to jest coś, co dziewczęta pragną. Każda pragnie po prostu pięknej sukni, e, pięknego welonu, pięknie ustrojonego kościoła, e, tego momentu, to teraz pocałuj panną młodę. To jest takie, wiecie, to przyszło z zachodu i to, to przyniosło taki czar, bo tutaj mamy takie archaiczne, chociaż tak naprawdę nie są aż tak archaiczne, ale archaiczne em, obrządki takie wryte w tą kulturę, no nuda, nie? Tu się urodziły i były, no nuda. Więc kobiety no, chcą wyglądać jak księżniczka, chcą wyglądać pięknie, mieć piękną suknię, mieć piękne wesele. Więc tak, ale są różne, właśnie tu ciężko powiedzieć, kto co wybiera, bo są, można powiedzieć, patterns, tak, takie jakby mm, szablony ludzi, którzy, szablony ludzi, no, ludzie, którzy wybierają sobie przykładowo właśnie tradycyjny ślub, ale za to wesele mają w bardzo europejskim stylu i tam y, panna młoda z właśnie z tego kimona pięknego przebiera się w sukienkę właśnie ślubną, tak, suknię ślubną. Są osoby, które totalnie rezygnują z tradycji, totalnie rezygnują z tego, bo uważają to za zbyt archaiczne i idą totalnie w styl europejski, w styl zachodni może bardziej bym powiedziała. Te śluby nie są obrządkiem takim prawnym, w sensie nie musisz być chrześcijaninem, aby go wziąć i biorąc ten ślub nikt nie staje się też chrześcijaninem. Jeśli chodzi o śluby, wesela, To, to jest w Japonii, słuchajcie, to jest gigantyczny biznes. Abstrahując już właśnie od jinja, od tera, właśnie tych ślubów w świątyni shintoistycznej czy buddyjskiej, czy właśnie w pseudo-kościołach <laughs> stworzonych kaplicach właśnie ślubnych, bo to nie są żadne prawdziwe kościoły. Mm-mm. No to to jest biznes gigantyczny, lukratywny, tak samo w, tak naprawdę wszędzie. W ogóle jest pełno specjalnych magazynów dla młodych dziewcząt właśnie o ślubach jedynie i one się sprzedają i to bardzo, bardzo dobrze i to jest w ogóle takie wow. Gdzie tam po prostu, no cuda niewidy, co chcesz, co sobie wymyślisz, to może mieć. Możesz mieć wesele w ogóle w y, Disneylandzie i mieć całą sesję przed tym zamkiem y, Kopciuszka. Po prostu możesz mieć Hello Kitty na ślubie. No co sobie zamarzysz? Ja wiem, teraz wszędzie tak jest, prawda? Wszędzie. No, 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 ślub, ślub, ślub to jest wielki biznes. Wesela to są wielkie biznesy, to są do, to jest dobra kasa i tak samo jest w Japonii. I teraz pro, pozwólcie, że spojrzę w notatki, aby powiedzieć Wam przybliżoną cenę y, takiego ślubu i w ogóle wesela i tego wszystkiego. Więc zacznijmy. Shinzenshiki to jest od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu tysięcy enów, ale tylko w przybliżeniu. Słuchajcie, od czego to zależy? To zależy od jinji, czyli od świątyni shintoistycznej. Jeśli będziesz chciał gdzieś tutaj w lokalnej, to ceny są niższe, bo wiadomo, nie jest to popularne, ale jak będziesz sobie chciała, yy, załóżmy w Tokio, to w Meiji Jingu, albo w, no właśnie, Tokio Daijingu, no to girl, szykuj porządną kasę. To, to wszystko zależy od rangi właśnie danej świątyni, czy też danej otery, czyli świątyni buddyjskiej. Ten ślub w kaplicy ala chrześcijańskiej to jest od sześćdziesięciu tysięcy wzwyż i tutaj też absolutnie wszystko zależy od tego, czy to jest gdzieś kaplica na jakiejś ginzie, a ginza wiadomo, dzień dobry, wszystko zależy od rankingów. Wesele to jest koszt około trzysta pięćdziesiąt enów i wzwyż idziemy. O, tak, to jest normalnie, słuchajcie, no masakra. Jeśli chodzi ogólnie o wesela i y, różne tam zabawy i tradycje, y, To wyglądają troszeczkę inaczej. Wyglądają jak bankiety. Są rozstawiane stoliki, gdzie najczęściej rodziny czy przyjaciele przychodzą i mają, każdy ma swój stolik. Państwo młodzi przy, siedzą przy innym stole, rodzice y, też przy innym i y, nie ma tańczenia do disco polo, ale jest zamiast cudownych rodziców mam, to to jest takie czytanko, tak, to są podziękowania dla rodziców czytane przed wszystkimi. Oczywiście później są wypowiedzi, no, są takie przemowy, wiecie, no, rodziców przemowy, przyjaciół przemowy, krojenie tortu oczywiście jak najbardziej. I to tyle tutaj i w ogóle musicie wiedzieć, że każdy dostaje z przybyłych dostaje prezent jak, jak wraca. Tak, więc yy, tak to mniej więcej wygląda, ale mówię, to zależy od stylu. Teraz po prostu tego się tak mnoży, że mm, trudno nadążyć. Dalej, podróż poślubna. To jest od siedemdziesięciu tysięcy wzwyż. Gdzie latają na podróż poślubną Japończycy? No, ja, to jest jeden kierunek, który jest tutaj w ogóle oblegany. Hawaje. No Hawaje to jest coś takiego, że każdy Japończyk chociaż raz w życiu musi tam pojechać. No Hawaje to jest taki cwancyk, taki cymesik właśnie podróży poślubnych. Wspomniałam o, też o waż-, bardzo ważnej rzeczy, czyli pierścionek. No to od dwudziestu tysięcy aż naprawdę mogą do setek dochodzić. Tak samo zależy od kieszeni e, małżonka. Więc to wszystko zależy, zależy gdzie się kupuje, czy kupuje się na jakimś e, zwykłym sklepie, czy idzie się do super ekstra jubilera na Ginzie, który robi ci super wypasiony na zamówienie pierścionek, więc no. Ceny się wahają. Ludzie są różni. Są y, też osoby, które rezygnują z, z wesel, słuchajcie. Są osoby, które w ogóle mają tylko y, biurowe, takie wiecie, podpisanie, dziękuję, kolejny dzień, dobrze, to już jesteście małżeństwo, o super ekstra i idą sobie zrobić to tylko zdjęcie. Dziękuję za oglądanie. Oczywiście jeszcze raz powtarzam, wpadajcie na moje social media i widzimy się już niebawem. Dakara, dziany, matani, bye.